Te poduszki opuściłem, tak wysoko jakoś.
Arbos. Prosta konstrukcja, atrakcyjna cena. Idealny wybór dla Twojego gospodarstwa.
Cześć.
Czyli dobrze trafili.
Dobrze, takie, no to tam, no tu zakręcę.
Tak nie za bardzo tym tam wjechać, tak strach trochę, nie?
Nie, no ja wiem, no to duże auto.
No.
To nie ma, nie ma szans. Nie chcę.
Gaśnica tu jest jakieś szybko złącze, miało być, nie?
A gdzie ona powinna być, ta gaśnica?
Eee, ee.
Nie wiadomo.
Eee. Gdzieś pewno kiedyś trzeba by było ją gdzieś przykręcić.
Tu chyba nie.
No może, może. Będzie warto ją przykręcać, żeby non stop kolano.
No coś wymyślę. Coś da się.
Trójkąt założyłem.
Złączę. Mhm. Trójkąt założony, super, dzięki. Elegancko.
Trochę duży, no ale tak chyba musi być.
A nie przeszkadza to, że tu jest wentylator?
Znaczy ten trójkąt jest tak szczerze potrzebny. Pewno nie, nie.
Niech sobie tam będzie.
Może gdzieś na ulicy.
Nie, niech sobie tam będzie. A później lepiej niż żeby był, niż nie był.
No.
To czasem może gdzieś tam przy, przy drodze, przy budynku jakiejś strony. To...
To jest kluczyk masa.
Tak. To jest wyłączone.
I, i zabiera, i się go zabiera.
Nie.
Tak, i, no i, i można go zabrać.
Okej, czyli tak włączę.
No, taki mobilizer teoretycznie.
To włączę.
Tak, to mamy do tyłu, to do przodu.
Tak. Tu jest ręczny.
Mhm.
No i tyle.
Tak, tu jest, gdzie jest odpalanie, bo zapomniałem już.
Kluczyki.
Ślepka.
Woda nie będzie wlatywać. Może.
No, super.
Ta kontrolka wiadomo żółta. Podgrzewanie, nie?
Tak.
Teraz trzeba przytrzymać, nie?
Okej.
I teraz jak zgaśnie, no to teraz chwilę trzeba przytrzymać. I ona się zapali.
Okej.
No jak będzie zimno, to nie odpali bez podgrzania, nie? Dobry.
A nie, jeszcze musi się poświecić trochę, tak?
No już teraz można startować.
Nie.
Kwestia wprawy.
No.
To jest gaz. Jakby nie było. Teraz nie ma ręcznego. A. I żeby się zatrzymać, to nie ma hamulca, nie?
Ja wiem.
Puszcza się pedał.
Ja jestem na parkiet.
Żeby te, to auto było całe, nie?
To te filmiki pan nagrywa na ten. Ja później widziałem na YouTubie. Pan z GoPro. To ja też tam będę pewnie, tak?
Najprawdopodobniej.
Jak hamować?
Co mówisz?
Jak hamować?
Kwestia hydraulika, to samo hamuje. To pedał i to samo hamuje. Teraz pokażę ci. Tu rozpędu za motyw. No i zobacz, jaki wychyla. Dobra, no pala i to dobrze. Pozostałem, mam nadzieję, że... Bo to jest to samo, co ja sobie widziałem.
Wszystko wiesz?
Tak.
No i resztę wyjdzie w praniu.
Wszystko. Przecież. Na parkingu. Mm. Okej. Zgoda na nagrywanie. Osoba.
Zimno jest w takim jeździć.
Yy, nazwisko, PESEL, data, podpis.
A to pan jeszcze do jednego klienta jedzie, tak?
Nie do dwóch. Niech pani tam tak pewnie nie chodzi, nie?
Jeszcze dwa.
Sobie. Już pani teraz właśnie pani to zrobiła. Niech pani zobaczy pod butami, co pani ma, to będzie pani wiedzieć, co pani zrobiła.
E, tak, dziewięć, jeden, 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 pięć.
Ua. Mamy wodę w samochodzie?
Trzy. Adelinki, no. Mała taka buteleczka. sto dziewięćdziesiąt osiem.
I datę i podpis. trzydziesty. I jeszcze raz, bo mam dwie dla siebie. Trzecia jest tam wahana.
No i elegancko. To ja dziękuję. Miłego panu życzę.
Również. Do widzenia.